Szeroko interesuję się sportami, pływałam, 8 lat trenowałam pływanie delfinem, grałam w koszykówkę, byłam w reprezentacji szkoły, na studiach grałam w koszykówkę. No, przyszedł taki moment w moim życiu, że zainteresowałam się również bardziej kickboxingiem niż boksem. Te sporty walki w ogóle zawsze mnie interesowały. Ja wychodzę z założenia, że te czasy gladiatorów to były bardzo fajne czasy, może nie tutaj jakby ci gladiatorzy, którzy byli tak naprawdę niewolnikami, ale czasy, w których ludzie zamiast się opluwać anonimowo w internecie, potrafili dać sobie, mówiąc kolokwialnie, po pysku i po razie rozwiązać w sposób męski tego typu problemy. Mój młodszy syn, który właśnie jest doskonałym psychologiem, jest również miłośnikiem sportu walki, które uprawia, jest sportowcem. On mnie zaraził, rzeczywiście on mnie zaraził tym. No i tak, rzeczywiście z młodszym synem uprawiam kickboxing. Robię to oczywiście bardziej lajtowo. Staram się, żeby to nie było takie w moim przypadku bardzo mocne, tylko no, dawało bardziej odbicie tej mojej psychice, która jest tak bardzo obciążona pracą i to w bardzo wielu kierunkach. I rzeczywiście wyrzucenie tych emocji na worku, tej takiej czasami złości życiowej, jest chyba bardzo fajnym rozwiązaniem. Nie lubię biegać, ale rzeczywiście kocham wszelkiego rodzaju uderzenia ręką, nogą. <laughs> Lubię bić się z życiem, lubię bić się z workiem. Mój syn jest bardzo dobrym trenerem, ponieważ mój syn w ogóle posiada uprawnienia trenerskie, ale przez to, że jest psychologiem i przez to, że sam od bardzo wielu lat uprawia sport, przez to, że i sport, i psychologia pozwoliła mu się zbudować i jest bardzo fajnym facetem, bardzo fajnym człowiekiem, to też te jego treningi są takie bardzo, bym powiedziała, z jednej strony wyrozumiałe, a z drugiej strony niezwykle konsekwentne. I gdyby nie fakt, że to mój syn jest moim trenerem, to pewnie bym całe mnóstwo miała wymówek, odpuszczała, a on staje przede mną, spojrzy swoimi oczami i patrzy i mówi: mamo, nie, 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 nie odpuszczasz, schodzimy na dół i trenujemy. No, jest to w ogóle wyjątkowy człowiek. Myślę, że moi synowie to jest taki mój dar od losu, ale ten mój młodszy syn, który ma taką samą liczbę mistrzowską jak ja, numerologiczną, jesteśmy obydwoje 33 takimi szóstkami z dwóch trójek, to ta jego patrzenie głębiej na drugiego człowieka, taka możliwość zajrzenia w jego duszę również przekłada się na to, że on zagląda często w moją duszę. Ja nie muszę w domu nic mówić, jak on się pojawia i widzi mnie, ja mogę naprawdę mieć szeroki uśmiech na twarzy. Mówi: mamo, jest coś nie okej, chodź pogadamy i pójdziemy potrenujemy.